1791.
To właśnie w tym roku, 3 maja, uchwalono konstytucję, której upamiętnienie jak co roku wjechało do Poznania.
Dla mnie zrobiło to ogromne wrażenie, ale tak naprawdę każde święto narodowe powinniśmy odpowiednio czcić.
Tak wspaniałe święto, 3 maj. Ja osobiście tu od kilkudziesięciu lat przychodzę.
Huczne obchody to nie tylko okazja do świętowania i wspólnego przeżywania historii, to również przestrzeń dla politycznych gestów i symboli.
Polityka historyczna jest, można powiedzieć, fundamentem dyskusji, sporu politycznego, niestety, dlatego że jest instrumentalizowana, wykorzystywana do tego, żeby nas antagonizować.
I tak podczas obchodów 3 maja nie zabrakło walki o to, kto jest strażnikiem konstytucji.
Gdy ktoś będzie sprzeniewierzał się polskiej konstytucji, polskiemu prawu, gdy będzie to prawo łamał, niezależnie od tego, kim będzie, będzie miał obowiązek zwrócić mu na to uwagę i głośno o tym powiedzieć, że prawo jest łamane, że działa nielegalnie, że narusza zasady, że niszczy polską demokrację i że to jest właśnie naruszenie praworządności.
Co nie obeszło się bez echa na Platformie X.
Nie lubię, żeby polityka tak jakby grała na takich emocjach właśnie polskości, narodowości.
Wplątanie tej historii w politykę jest po prostu nieetyczne.
Polityk, obojętnie z której to z opcji, zawsze znajdzie jakąś furtkę i na swoją stronę będzie to przekładał.
Jednak w wielu sytuacjach, gdy politycy sięgają po historię w swoich wypowiedziach, nie pozostaje to bez wpływu na tych, którzy się tą historią zajmują.
Oczekują niekoniecznie prawdy od historyków, bo ta prawda czasami mogłaby być niewystarczająco jednoznaczna, niewystarczająco przydatna w tym, co oni chcą zrealizować.
Nam pozostaje tylko świętować i bacznie obserwować działania polityków.
Historia to nie tylko daty i nazwiska, to także emocje, pamięć i spory, które trwają do dziś. Pomniki takie jak ten stają się sceną dla współczesnych debat o tym, kim jesteśmy i jak chcemy pamiętać. W świecie, w którym historia bywa narzędziem polityki, warto zadać sobie pytanie, czy pamiętamy po to, by rozumieć, czy po to, jak nam wygodnie. Jakub Lubawy, Grupa Imprezowiczów.
Historia to nie tylko daty i nazwiska, to także emocje, pamięć i spory, które trwają do dziś. Pomniki, takie jak ten, stają się sceną dla współczesnych debat o to, kim jesteśmy i jak chcemy pamiętać. W świecie, w którym historia bywa narzędziem polityki, warto zadać sobie jedno pytanie. Czy pamiętamy po to, by rozumieć, czy po to, by wybierać co wygodne? Marcel Michalski, Grupa Imprezowiczów.